No i tak dla jaj sobie żartowaliśmy, że wyjedziemy razem na te wakacje.
Tak, dla jej! Ale przyznaj się, że chciałaś pomimo troszeczkę poskakać w takiej pozycji. Przyznaj się, że troszeczkę chciałaś po mnie poskakać, dlatego napisałaś.
Kocham go, nie.
No dobra, to nie.
Messi! Aaaa! Kurwa już. Ajajaj.
Messi, Messi! Messi, Messi!
Ja p***ole, jestem z psem na spacerze, ludzie w parku, ale tak. Kabel!
Jezu, przestań! Dobra, zamknij okno.
I pies biegnie do mnie.
Zamknij okno. Zamknij okno.
A ludzie akurat z pracy wracają o osiemnastej.
Zamknij okno.
Nie zamykam, nie zamykam.
Zamykaj.
Nie zamykam, niech się przyzwyczaja, już tu mieszka poważna persona internetowa. Kupić gdzieś tanim FIFA Pointsy? Kurwa, wy to widzicie. Nie! Kurwa! Widzieliście to? Aha, widzieliście to, no to nieźle. Ja pierdolę. Liket, liket. To tak wkurwia, to jest mnie najbardziej wkurwia, nie? Jak ja wykonuję na przykład podanie, klikam to na padzie, a zawodnik w gierce zaczyna mi to robić po dwóch sekundach, przy czym kurwa traci piłkę, a ja potem kurwa tracę gola, bo śmieć kurwa, no nie wiem, ma delaya bani jebany. Przepraszam was. Kurwa. Podanie. Podanie, podanie, podanie. Kurwa. No ty tak nie grasz! Kurwa, wiem jak grasz, ty chuju jebany! Widać to od razu po stylu gry!
Ale się czerwony, ale się czerwony na tym kamerku zrobiłeś.
Rozumiesz? A skąd ty wiesz, jaki ja mam kolor? Ty masz czas patrzeć na drugi monitor, kurwa?
Ma czas patrzeć, jak się drzesz, to tak.
Powiedz mi, a ty się tak, a ty się tak, kurde,
Ściero ty zakłamana! No ty tak nie grasz!
No ale no to przecież... Ja nie wytrzymam zaraz.
Ej, rozpierdolę go.
Uspokój się, no.
O kurwa.
Pewnie ci powie na koniec, na końcu, że sobie jaja z ciebie robił.
Ej, jestem cały spocony. Jestem tak wkurwiony.
No właśnie, a ty się tak pocisz, że masakra.
Jestem tak wkurwiony. Cię kurwa zli zli zlikwiduję cię, nie?
Gata ci sieje. Tętno sprawdź, bo zaraz mu pikawa siądzie.
Zlikwiduję cię, kurwa!
Weź mu tętno sprawdź.
Kondonie jebane. No ty tak nie grasz! On nigdy nie robił, on nie umie robić sztuczek! Ty nie umiesz robić trików, kurwa! To jest kłamstwo!
Ale to jest...
Matko, bo ci się coś stanie zaraz.
Obudź się!
Nigdy kurwa trikami nie grał przez trzynaście meczy, a teraz napierdala jakiś...
Nie przejmuj się, Gini. Kiedyś się
Spierdalaj! No ty tak nie umiesz! Ej, rozpierdalam pada! On tak nie umie grać! On tak nie umie grać!
To już pada prawie połamał i się dziwi, że nic nie komentuje.
Ciebie zaraz połamię!
<laughs>
Dobra, normalnie, no.
Bra.
Ej, bo on kłamie!
To dobrze, no niech się wydziera taki normalny, bez przesady już, kurwa, no.
Rozumiesz? I cały się zagotowałem, jebie potem już.
No to się ogarnij.
Gotowane jajko.
No patrz, no to nie jest on, no. Ja pierdolę, na chuj ty se dajesz jakiegoś kolegę, ty kurwa, kondonie jebany. Tego kurwa pewnie co ci skład robi, co z jakimś kurwa mistrzem Polski, czy chuj wie kim tam. Chuj ci do dupy, jak to ty typie grasz. Patrz! Patrzcie kurwa jaki kłamca! Przelogowuje konto! Przelogowuje konto! Ale kurwa! Wiedziałem! Ale to jest kurwa! Ty jesteś taki kurwa, ja cię tak porobiłem na umysł! Ja pierdolę! Mówiłem wam, że to nie jest on! Mówiłem wam, że to nie jest on! Przelogowuję konto!
Jezu!
Kurwa mać! Przysięgam!
Przestań, Boże, się wystraszył ty.
Ale...
Proces w drugiej dziurce, cztery razy po obkręcaj w nosie. Ale włóż tam sobie do takiej tej dziury, co tam jest głęboko. Jeszcze głębiej! Kręć teraz! Kręć tym! Ołe! Kręć! No spokojnie. Ale jeszcze głębiej może spróbuj. <laughs> Dasz radę? No dobra, zmień dziurę. <laughs> Głębiej trochę spróbuj.
O, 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 pieprz mnie.
O Jezu, mnie to samo.
O, o, wsadzam, wsadzam, no.
<laughs> Głębiej to włóż. Głębiej, bo za, za płytko to masz.
O, o.
No głębiej jeszcze, za, za płasko włączy, włożyłeś. Jezu! No oplułeś mnie, no chyba za płasko.
I co? I co?
Czekaj! E, nie wiem, już to chyba źle zrobiliśmy. Ten test wyjdzie na pewno jakoś zjebanie.
Wsadzam.
Wsadzaj! E, teraz tutaj nie, lekko, e, co tu masz zrobić? O, po, po, pokręć tak do, dookoła, tak kilka razy. Pokazywałeś duszenie e, swoją ręką dzisiaj na mnie i prawie umarłam. Zachwytu. <laughs>
No, dzisiaj, dzisiaj ja to jak w bocznej złapałem. Widzowie, co byście zrobili, jakbyście mieli dwa tysiące złotych? Chcielibyście je pomnożyć. Na przykład razy półtora. Oczywiście, że tak. Bardzo widzowie dobra myśl. Wpłacilibyście je na Keydropa z kodem DZINOLD, bo dostalibyście pięć procent bonusu przy... Co, obsrałeś się, kurwa? Ruda cipko?
No. Do taka też czasem zobaczę, patrzę cały czas, jak mu idzie ten przedłużany. Akurat w chuj, w chuj szacun dla taka, dla taka, że robi taki przedłużanie, przedłużany, a nie jak inni streamerzy, którzy zgarniają pitos, a potem wypierdalają się na przykład i nie ma ich kilka dni i oni to nazywają przedłużanym. Także tutaj Taku, Taku ma akurat mega szacun za to, bo już byli ludzie, którzy zaczynali przedłużane, pozgarniali od ludzi siano, a potem się wyjebali na publikę. Także Taku, Taku mega szacun, czasem se podglądam, jak se tam jedzie do jakiegoś barbera, czy gdzieś tam z jakąś dziewczyną i tak dalej.
Nie bój się, tylko wierz.
Ej, ej, co jest?
Jeśli nie da się
No nie, no kurwa, co to jest do chuja, no? Ka kurwa gówno gra jebana! Dla śmieci! No co to było w ogóle?
Pa, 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 pani Wardęga.
Ej, kurwa! Myślałem, że taka strona dla dorosłych. Ja pierdolę! Ale się wystraszyłem, przysięgam! O, dziękuję, myszko.
Kończ już i chodź oglądać.
No kończę, kończę zaraz, idziemy oglądać. Kurwa! Walkout mi daj!
U.
Przepraszam, bo mnie poły pierdoli przecież, kurwa.
Weź, porąbało cię, no!
Skiny, kurwa, za dwieście złotych sprzedałem, do chuja i mi, kurwa, ani...
Jeden. Czemu ty masz czapek, jak nie masz włosów? Chłopie, akurat mam włosy. Akurat właśnie mam włosy. No i co? Hejterze z internetu? No? Ale cię boli. Ale cię kurwa boli, nie? Ale cię kuje.
Skąd nazwa drużyny F U T? Yy, Otwock F C. Kiedyś miałem taką fazę, jak zacząłem streamować, to mówiłem, mówiłem na wszystkich kurwy z Otwocka. Tak mi się ujebało i tak było i nazwałem się... Oj, i straciłem gola przy ciebie. I się nazwałem Otwock F C. Dobra, straciłem gola. Co to? A, brązowa karta, to zajebiście. Dobra, śmieciu jebany. Na chuj mi kurwa nadzieję robisz jakąkolwiek. Kurwa mać.